Hejo, z tej strony Eleven, a to jest Francisca. Twórcy podesłali mi klucz do tej gry. Myślę, że zauważyli, że na moim kanale było sporo horrorów, więc stwierdzili, że niezłą reklamą dla ich gry byłoby, gdybym tę grę nagrał. Więc spojrzałem na stronę gry na Steamie i stwierdziłem, że gra wygląda całkiem nieźle. Zatem ją nagrywam, ale nie wiem o niej totalnie nic. Nic, zero, nul. Totalne nul. Also, twórcy gry mieli zajebisty sposób, żeby pokazać ludziom, że powinni grać bez świateł, w ciemności. Parskłem, gdy to zobaczyłem pierwszy raz. Dobrze zatem, mamy jakieś 7 dni. Nowa gra, dzień pierwszy, zobaczmy, o co chodzi. Hi! Mam na imię Mike i mam 14 lat, chodzę do szkoły, ale teraz jestem na wakacjach. Firma, w której pracują moi rodzice, przeniosła się do innego miasta, więc my też musieliśmy się przenieść. Od momentu, kiedy przenieśliśmy się do nowego domu, zacząłem słyszeć dziwne odgłosy, a po kilku dniach zacząłem czuć się dziwnie, tak jakby ktoś inny był również w tym domu. A gdy spojrzałem za okno, wyglądało na to, że mogłem zobaczyć czyjąś figurę. Jakiejś dziewczyny. Wczoraj zostawiła prezent przed drzwiami. Gdy go podniosłem, zaczęła mnie śledzić. Następnego dnia nasi sąsiedzi powiedzieli, że była dziewczynka, która lubiła przychodzić do tego domu i bawić się w chowanego. A moi rodzice teraz są przez tydzień w Meksyku. Nie zdążyłem przeczytać całego. Ale wystarczyła mi ta cała wiedza. Okej, czyli właściwie ja się mam teraz bać. Game tips. Zaraz, zaraz. Jeżeli dziewczynka jest od ciebie, twój poziom strachu rośnie? Chyba raczej kiedy dziewczynka jest blisko mnie powinien poziom strachu rosnąć. No nie wiem, dobra. Twój strach także rośnie, gdy dziewczynka zaczyna śpiewać. Pamiętaj, żeby trzymać strach z dala od poziomu krytycznego, okej. Ładny overlay. Jeżeli nie chcesz się bać, możesz zamknąć swoje oczy, ale przy zamkniętych oczach nie będziesz w stanie nic zobaczyć ani usłyszeć? Powinienem być w stanie cokolwiek usłyszeć, to tylko oczy, nie uszy. Nie zamykam sobie uszu. Aby zamknąć oczy, kliknij prawy przycisk myszy. Jakieś inne wskazówki? W jednym pokoju są kamery. Możesz ich użyć, aby zobaczyć, co się dzieje dookoła domu. Inspiracja FNAF-em, już to widzę. Ale to jest ta dobra inspiracja, bo gra poszła w swoją stronę. Lepiej zainstalować kamery, zanim znajdziesz prezent. Kurde, to jest... Wkurza mnie, że są te podpowiedzi, które cały czas przerywają dźwięki. To jest tak, nie wiem, to jest źle to pokazane moim zdaniem, no ale dobra. Naciśnij Center Mouse Button, aby zaznaczyć tablet. Naciśnij 1, 2 lub 3 lub 4, aby przełączyć się między kamerami.
Okej, więc mam tablet, ale kamery jeszcze nie mam, czyli tu widzę troszeczkę. Okej, już chyba więcej odpowiedzi nie będzie. Tam było pukanie, więc zanim znajdę prezent, powinienem znaleźć kamery. Okej. Lewym czy E? Którym? F. Okej, dzień dobry, laptop. Ładnie urządzony pokój w ogóle, podoba mi się. Mam podobną kanapę, <laughs> hihi. Okej, więc tutaj mamy kamery. Kurczę, profesjonalne te kamery chyba coś, nie? Nie. Jakieś byle jakie. Kto w ogóle te kamery projektował? F, żeby. Oj, to my je przenosimy właściwie. Okej. I mogę teraz widzieć, co kamera widzi za mnie. Kamera widzi teraz drzwi. Mogę kamerę jakkolwiek obrócić. R, żeby ją obrócić cokolwiek. Nie da się jej obrócić. To jest bardzo słabe. Aha, obracam ją teraz. Dobrze. Okej, mniej więcej ogarniam. Powoli, ale ogarniam. Nie wiem, czy powinienem biegać w takim zestawieniu. Kamera numer 2, 3, to jest trójka akurat, dobrze. Więc myślę, że kamerę numer 3 możemy sobie ustawić tutaj i obrócimy ją tak, żebyśmy widzieli tamten pokój. Nie wiem, może się przydać. Chociaż myślę, że to jest ciulate ustawienie. Ta kamera patrzy na drzwi, tutaj ustawimy kamerę, która patrzy po prostu w stronę pokoju i będzie widzieć trochę tego, trochę tamtego. Myślę, że to jest fajna myśl. Dobra. To weźmiemy sobie jeszcze tamte dwie kamery, ale je już zaaplikujemy na górze, bo widzę, że tam jest też górne piętro. So, kolejna kamera, myślę, że fajnie będzie postawiona tutaj. Kamera numer 3 czy 2 to jest? 4. Postawimy sobie tutaj i obrócimy w stronę schodów w ten sposób. Nie mam pojęcia, gdzie się jej spodziewać, więc kamerę ustawiam całkowicie na ślepo. To będzie magiczne przeżycie, coś czuję. Już to czuję w moich nerach. A właściwie ostatnio, nie wiem, czy zauważyliście, ale troszeczkę mniej siedziałem w horrorach, ponieważ nie wiem, czułem potrzebę takiego restartu trochę od horrorów. Może nawet nie, żeby, wiecie, porzucić horrory ogólnie, tylko potrzebowałem trochę spokoju od horrorków. Dobrze, postawimy to tutaj, kamerę sobie włączymy, to jest kamera numer 2, like this. Okej. Składam, że tutaj się zaczyna cała zabawa. Nie mam pojęcia, jak to do cholery ma działać. Ty świetnie otwierasz te drzwi.
Czy ja mogę właściwie wyjść z domu? Czy mogę kamery poustawiać tutaj? Jasna cholera. Mogę ustawić kamery tam. Wiecie co? Wezmę tą jedną i ustawię sobie przed domem. Ustawię ją, załóżmy, tutaj. Nie wiem, czy to jest jakkolwiek dobry pomysł. Żebym miał widok na dom. Mam ciarki w tej chwili, bo nie wiem właściwie, w co się wkopuję. Gra mi dała kilka wskazówek, ale... Ech, jauza. O, co? Okej. Czy ona idzie na górę? Nie wiem, gdzie ona idzie. Mogę otwierać drzwi? Mogę wchodzić do pokojów. Cholera, tu jest więcej pokojów, tu jest więcej pomieszczeń! Nie widzę jej nigdzie. Okej, jest tutaj. Mogę na chwilę zniwelować strach, czyli zamknąć oczy teraz. Ona jest w przedsionku. Mogę dalej zamknąć oczy jeszcze na chwilę. Ten strach mi zbyt szybko rośnie. To mi odlicza czas, muszę wytrzymać 5 minut. Dalej jest tutaj, widzę jej cień. Czyli ona powoli kieruje się na górę. To źle. To jest ekstremalnie źle. To jest... No bardziej źle być nie może. Chwila. Halo? Dziewczynko. Czemu to zawsze musi być dziewczynka? To nigdy nie może być chłopiec? Duży, straszny chłopiec. Umięśniony. Taki Arni z 13 posterunku. Taki mały człowieczek w pierdol. Nie, to jest zły pomysł. O cholera. A co mam robić? Co mam robić? Bo poza tym, że sobie oglądam przez kamery, to ja nie wiem, co mam robić. Zaraz se zginę. Mój strach rośnie. What? Słyszałem to gdzieś blisko.
Mam bardzo duży problem. Mam bardzo duży problem. Mogę otworzyć szafę. Schowam się w szafie. Jasna cholera. To jest chore! Nie mam pojęcia, co mogę zrobić. Mogę patrzeć przez te kamery i co więcej. Jak mogę ją odstraszyć od miejsca, gdzie ja jestem? To jest zły pomysł. To jest bardzo, to ekstremalnie zły pomysł. Ona jest za drzwiami. Ona jest za drzwiami, prawda? Ona jest za drzwiami. Nie może mi strach dojść do 100. Nie może ona też mnie znaleźć. Jak to zaaranżować? Jasna cholera. Czemu ja nic nie słyszę, jak zamykam oczy? To jest najgłupsze, co może się zdarzyć. Najgłupsze, co może być. Czemu jej nigdzie nie widzę? Czemu? Dlaczego? Pozostała mi minuta do wytrzymania, ale jak ja mogę ją odstraszyć? Ja te kamery umieściłem w złych miejscach, ja cały czas nie widzę, gdzie ona jest. Mam poważny problem. Nie wiem, no zamknąłem się w pokoju, zamykam sobie oczy i słuch. Zamykam sobie słuch, tak? To ja tak stąpam. Tutaj mogę wyjrzeć za okno i coś zobaczyć. Okej, nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem. Jak ja mam ją... Okej, ona jest na dole, więc mogę chyba zamknąć jeszcze oczy. Kiedy jej nie słyszę, to ona jest daleko, czy po prostu zamyka mordę, bo ja nie wiem w końcu. Jest tutaj, dobra, okej. Nie wiem, jest dość daleko, myślę, że mogę na ten czas zamknąć oczy. Chłopczyku, w co ty się wkopałeś? 30 sekund, jak tego nie wytrwam. Ja dosłownie nie wiem, no mogę sobie wyjść, tak? Mogę sobie do niej wyjść, ale czy to mi jakkolwiek działa na korzyść? 5 sekund.
What? <laughs> Nie no, okej, ja się cieszę, że ja ukończyłem poziom, ale nie do końca rozumiem jakiegokolwiek sensu tej gry, czy coś. Dobrze, spróbujmy ten dzień drugi. Nie mam pojęcia jak... Czym się różni dzień drugi? Cześć, telewizorku. Łaskawie zamknij mordę i przestań. Czyli zanim, dopóki nie wezmę prezentu, jestem całkowicie bezpieczny. Mogę się rozejrzeć wszędzie, tak? Mogę wyjść? Bez... Ja pierdolę. Nie ma prezentu. Czekajcie, czego muszę znaleźć teraz? Czy on jest w innym miejscu? Jaki jest sens? Nie rozumiem. Nie rozumiem. To tutaj co robi? To jest łazienka, okej. Uuu, te cienie tutaj. O, to jest creepy nastrój. To jest creepy nastrój. Ja sądzę, że ona może chcieć wziąć prysznic, a ja mogę z tego bardzo dobrze wyjść. Bardzo dobrze na tym skorzystać. Jako mały chłopczyk, niewyżyty. Także tego, no. Sądzę, że jeżeli zasiądzie na swoim tronie, to będę bardzo szczęśliwy, żebym mógł ją tam zobaczyć. Królową na tronie. Jedną, jedyną. Co? Chyba jesteśmy ustawieni. Aczkolwiek chciałbym zerknąć jeszcze tutaj. Zobaczyć, co jest w tym pokoju. Tu jest prezent. To jest prezent, którego szukamy, ale czy to oznacza, że ona teraz będzie stąd przychodzić? Cholera jasna. Ach. Dobra, weźmy prezent. Zgaśmy światło. Okej, idzie do łazienki. Not really. Jest w łazience! Siedzi na klopie! Okej. Ona się od tej łazienki coś przywiązała bardzo. Wiecie co? O, może nie. Ja się schowam tutaj jeszcze raz. I będę sobie tutaj po prostu. Nie wiem. Może jest głupia. Może mnie nie dorwie. Chciałem powiedzieć, że jednak jest mądra. I pewnie mnie dorwie. I prawdopodobnie właśnie teraz leci skopać moje dupsko, a ja nie chciałbym tego przeżyć na własnej skórze. O, co, gdzie, co?
Muszę zamknąć oczy. Ona jest blisko, muszę zamknąć oczy na chwilę. Wskaźnik strachu to już tutaj świruje. On jest gdzieś na dworze, po prawej ją słyszałem. Nie rozumiem tej gry. Nie jest mi dane jej zrozumieć. Schowałem się w jednym pokoju, może znalazłem czuły punkt tej gry. O, jest w pokoju na dole. Mamy czas na zamknięcie oczu na chwilę. Może ona nie potrafi chodzić po schodach. Nie widzę jej tutaj na kamerze, a brzmi, jakby była obok mnie, okej. Chyba mnie znalazła. Okej, ja nie będę może... Co? Co? Właściwie co? Znaczy się tak, gra wszystko bardzo ładnie wyjaśniła. Nie rozumiem, czemu są odblokowane wszystkie dni, skoro jeszcze nie przeszedłem żadnego, tak naprawdę. Fajnie wyjaśniła wszystko, tylko są luki pewne, bo nie wiem, jak mam ją odciągać od siebie. Poza tym, że tylko widzę, gdzie ona jest. A nawet jak ją zobaczę, to chyba ciężko będzie przed nią uciec i raczej nie jest to aż tak straszne. Było creepy na początku, koncept jest creepy, ale wykonanie troszeczkę kuleje. Szkoda, nie, naprawdę bardzo szkoda. Dobra, to tyle na ten film. Może ja czegoś po prostu nie rozumiem. Jeżeli nie rozumiem, to nie wiem, czujcie się wolnie tego, żeby mi wyjaśnić. Ja bardzo chętnie poczytam komentarze i może się czegoś dowiem od was. Ale na ten odcinek to by było na tyle. Dobra, koniec pieprzenia, to tyle było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie, tak jak zawsze. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Na razie.